Dzień dobry wszystkim, z tej strony Paweł. Dzisiaj postanowiłem przetłumaczyć Wam ostatni update, który zamieścił Daniel Dabek na profilu SafeXowym. Tutaj sobie możecie wejść na profil SafeX, zasubskrybować ten kanał i mieć na bieżąco informacje, co dzieje się w projekcie, a te update'y pojawiają się dość często, także możecie sobie prześledzić te ostatnie z nich. Ja postanowiłem przetłumaczyć ten, ponieważ tutaj py- padają pytania i odpowiedzi od Daniela, także postaram się je w jakiś sposób przetłumaczyć. Jeżeli coś gdzieś nie do końca dotłumaczyłem, a ktoś oglądał to, to dajcie znać w komentarzu. Ja w tym momencie, w którym gdzieś tam mówiłem, zrobię powiedzmy poprawkę, bo to też czasami ciężko jest pewne rzeczy zrozumieć, jeśli chodzi o sam angielski, a później przełożyć. Ale mam nadzieję, że to, co gdzieś tam przetłumaczyłem, będzie się mniej więcej albo więcej zgadzało. Jeśli coś się nie zgadza, dajcie mi znać, to, po, to postaram się to dotłumaczyć. A więc pierwsze pytanie było odnośnie e, innych giełd. E, gdzieś był przewijany temat polskich giełd i dlaczego e, jesteśmy na razie tylko na Trade Satoshi, e, czyli dość, dość mało popularnej giełdzie. E, A więc Daniel tutaj mówi, że jeśli mamy płacić cztery tysiące dolarów za to, żeby jakaś giełda nas, nas wpuściła na swoją giełdę, a za trzy miesiące, kiedy będzie blockchain SafeXa i musielibyśmy to zrobić od nowa, czyli od nowa wprowadzić kryptowalutę na giełdę i ponownie zapłacić cztery tysiące dolarów, to tak naprawdę jest strata pieniędzy, a tym bardziej, że możemy kupować SafeXa właśnie na Na, na przykład Trade Satoshi albo na głównej stronie SafeXa, to do tego macie wideo poniżej link, żeby sobie kupić kryptowalutę SafeX. Więc według mnie jest to świetna sprawa, nie, nie ma głupio wydawanych pieniędzy właśnie na to, żeby kryptowaluta była gdzieś listowana na giełdzie i, i tracić na to pieniądze. Także to krótka, szybka odpowiedź była na to pytanie. Kolejne pytanie było mniej więcej, czy blockchain SafeXa będzie otwarty, zawierał na przykład smart kontrakty, na których deweloperzy, osoby, programiści, którzy się na tym znają, będą mogli korzystać z tej, z blockchaina SafeXa i, i go rozwijać. Daniel powiedział, że jak najbardziej. Będą tutaj wykorzystane smart kontrakty. Każdy deweloper będzie mógł wprowadzać sobie zmiany, będzie mógł projektować aplikacje na telefon pod marketplace. Tak, i tak jak Daniel mówi, SafeX jest jak najbardziej środowiskiem właśnie dla osób, które chcą, chcą go tworzyć, które chcą tworzyć to środowisko i jest w pełni na to otwarty, otwarty na, na te zmiany, które ludzie będą albo chcą wprowadzać. Tutaj jeszcze mamy A tak, czyli to, o czym mówiłem odnośnie wykorzystania blockchaina SafeXa do, do tworzenia właśnie różnych aplikacji i tym podobne, także to środowisko będzie tutaj otwarte i każdy będzie mógł wspólnie działać nad ulepszaniem i blockchaina, i całego projektu SafeX. Trzeciego pytania niestety nie do końca zrozumiałem, także nie, nie brałem się za jego tłumaczenie. Jeśli ktoś się wsłuchał i wie, o co chodzi, dajcie znać w komentarzu, to tutaj w tej wstawce napiszę dokładnie, o co chodziło. Także ja przechodzę do czwartego pytania, które zostało zadane odnośnie, nazwijmy to, współpracy z mobilnością. Czy SafeX będzie jakby w tej sferze mobilnej, to znaczy gdzieś na przykład na Androidzie, na iOSie, będziemy go mogli mieć na przykład na, na telefonie, to znaczy nie chodzi o samą kryptowalutę, ale o możliwość jej e, używania. E, Daniel mówi, że jak najbardziej tak, że w tych czasach e, jak najbardziej, właśnie tak jak sam on to sam mówi, e, skoro wszyscy używają urządzeń mobilnych, dlaczego mamy się zamykać tylko na rzeczy stacjonarne typ, typu komputer? E, zresztą to też w ostatnim pytaniu będzie poruszone, jeśli chodzi o używalność SafeXa i tego, co on tak naprawdę wprowadza. Ale to na końcu, przy ostatnim pytaniu. Piąte pytanie, w jakich barierach czasowych będą wypłacane dywidendy? Czy to będzie, czy to będą dzienne wypłaty, czy tygodniowe, czy miesięczne? I tutaj Daniel mówi, że jest to pytanie, na które ciężko w tym momencie odpowiedzieć, bo cały czas się nad tym zastanawiają, cały czas testują pewne rzeczy, czy zrobić to w jeden sposób, w pewien sposób, czy w inny sposób. Także tak jak mówią, zastanawiają się nad pewnymi strategiami, ale do dwóch miesięcy będzie na to rozwiązanie, bo tak jak Daniel cały czas powtarza, na przełomie czerwca, lipca będzie wypuszczony blockchain, oficjalny blockchain SafeXa, bo tak jak w tym momencie SafeX operuje na blockchainie Bitcoina, ale do tych dwóch miesięcy to będzie wszystko już rozwiązane i wtedy będzie oficjalnie powiedziane, jak będą wypłacane dywidendy, o których była zresztą mowa. Ok, piąte pytanie było, wiem, że chyba jedno pominąłem, jedno wcześniejsze, być może gdzieś tam też nie do końca je zrozumiałem, dlatego je pominąłem, ale kolejne było odnośnie wyrażania opinii w marketplace SafeXa, czy każdy będzie mógł to publicznie robić, czy, czy na przykład złe komentarze, hejty i tym podobne będą banowane. Daniel mówi, że każdy będzie mógł umieszczać swoją opinię w marketplace z tego względu, że jakby daje otwartość dla ludzi i, i teraz od ludzi zależy weryfikacja tego, czy, czy uważam, że ktoś mówi prawdę, ktoś ma rację, czy nie. I tutaj też będzie widać, jak Osoba, która wrzuca jakąś opinię, jest zaangażowana w cały marketplace, czy ma wysokie dywidendy, czy robi zakupy, czy jest widoczna po prostu w marketplace, czy po prostu jest to jakiś anonim, który wszedł dzisiaj i napisał sobie jakieś, jakieś hejtujące zdanie, żeby tylko kogoś zniechęcić. Także tutaj też będzie potrzebna mimo wszystko świadomość ludzi na to, czy opinia, którą czytamy, jest, jest autentyczna, czy jest pisana przez osobę, która ma jakąkolwiek wiarygodność, a tutaj właśnie, tak jak Daniel mówi, te kilka rzeczy, które będą się odbywały w marketplace, będą miały wpływ na to, jak nasze konta, jak my będziemy postrzegani w tym marketplace. Także jest to swego rodzaju budowanie przez nas zaufania w całym marketplace. No i od tego będzie zależało, czy ludzie będą nam wierzyć, czy nie wierzyć. Okej. Pytanie kolejne. Skąd biorą się SAFEX kupowane na stronie safex kropka i o, czyli w linku, w którym Wam wrzuciłem pod, pod tym wideo, gdzie możecie kupić sobie SafeXa. Daniel mówi wprost od, od całej jakby grupy deweloperskiej SafeXa, z miejsca, z którego oni są. Stamtąd oni sprze-, sprzedają SafeXy, a za kwotę, którą otrzymali w bitcoinach, kupują kolejne SafeXy na giełdzie Trade Satoshi. W siódmym pytaniu, a właściwie gdzieś tam pewnie w ósmym, dziewiątym w kolejności, Daniel poruszył kwestię afiliacji tutaj. I ta odpowiedź na to pytanie była dość długa i dość złożona. Właściwie chodziło o to, że o to wytłumaczenie tego, że nie jest nic złego w tym, że ktoś otrzyma pięć procent z polecenia SafeXa. Dlaczego? Bo żeby cokolwiek zbudować, żeby zbudować taki marketplace, żeby z-, trzeba zbudować społeczność. A społeczność naj-, najlepiej zachęcić tym, żeby wynagrodzić kogoś za to, że ktoś mówi, e, o danym projekcie, e, a w tym przypadku o SafeXie. Także y, jakby Daniel, deweloperzy, y, osoby, które są zaangażowane w projekcie SafeX, nie chcą być postrzegane, że jest to jakiś M L M, bo tutaj jest tylko pięć procent dla bezpośredniej osoby, która, e, kupuje SafeXy, okay, z głównej strony safex kropka i o. E, I żeby nikt nie myślał, że tutaj coś będziemy budować, jakieś struktury, ok? To jest wynagrodzenie za pracę osoby, która jest zaangażowana w tworzenie społeczności, w tworzenie tego, żeby SafeX miał rację bytu. Możecie to sobie odtworzyć, myślę, że gdzieś tam w bardzo prostym, e, języku Daniel, w angielskim, ale w bardzo prostym i przejrzystym Daniel tą kwestię porusza, także możecie sobie posłuchać, co on dokładnie mówi na ten temat. Kolejnym pytaniem było o Johna McAfee'ego, czyli twórcę, e, oprogramowania zabezpieczającego komputery McAfee. Myślę, że część z Was, która śledzi gdzieś kryptowalutę od jakiegoś dłuższego czasu, na Twitterze spotkała się z Johnem McAfee'em, czyli osobą, która w zeszłym roku wrzuciła post, że wspiera SafeXa, posiada SafeXa Ale też zaraz po tym zaczął dodawać różne inne posty na temat innych, na przykład I C O albo innych projektów kryptowalut, w które warto zainwestować, i zarzucono mu to, że ci deweloperzy płacą Johnowi za to, żeby on reklamował ich coiny. Tutaj Daniel całkowicie się od tego odcina. Mówi, że nie płacił Johnowi za to, żeby promował SafeXa. Po tym, jak John opublikował wpis na Twitterze, że kupuje SafeXa i, i warto w niego inwestować, bo tak naprawdę wtedy pamiętam, jak gdzieś, jak zespamowaliśmy Johnowi tablicę, kiedy pytał, w jaką kryptowalutę warto zainwestować i tam pisaliśmy SafeX, SafeX i wtedy się do, do tego odniósł. Ale jakby Daniel się całkowicie od tego odcina, jeśli chodzi o kwestię płacenia Johnowi za, za, za te wpisy, które gdzieś tam wrzucał. Mówi o tym, że rozmawiał z Johnem na ten temat, gdzieś tam się wymieniali spostrzeżeniami i tyle. Tak naprawdę na tym się skończyło. I tutaj ostatnie pytanie. Kiedy możemy zobaczyć możliwość pojawiających się produktów w marketplace? I tutaj też jakby jest złożone pytanie, ale odpowiedź na to pytanie, pytanie też jest bardzo ciekawa i obiecująca jednocześnie. Tak naprawdę Daniel mówi, że ciągle trwają prace nad pewnymi rzeczami i jak sami widzicie, jak prześledzicie sobie kanał YouTube, czy to YouTube SafeXa, czy na Twitterze będziecie śledzić Daniela i deweloperów SafeXa, to zobaczycie, jak oni cały czas pracują. I tutaj mówi, że za około dwa tygodnie otrzymamy roadmap na ten rok i pewnie na przyszły rok, czyli plan działania SafeXa, jakby data po dacie, powiedzmy, założymy data po dacie, okres po okresie, ale tak jak on mówi, że najpierw trzeba się skupić na tym, żeby i tu, i tu z nim się bardzo i to bardzo zgadzam, bo Daniel mówi o kryptowalutach, które, w które ludzie inwestują, a nawet nie wiedzą dlaczego, bo nie rozumieją tej technologii. I mówi o tym, że ta technologia jest naprawdę skomplikowana i chcący, żeby kryptowaluty wyszły do ludzi, to mimo wszystko to musi być bardziej dla nich zrozumiałe, przejrzyste i łatwiejsze w używaniu. I tutaj mówi się o masowej adopcji kryptowalut na świecie, czyli co z tego, że ktoś tworzy na przykład, to też nie ubliżając na przykład Ethereum, co z tego, że ktoś tworzy kryptowalutę Ethereum, w której możemy wykorzystać smart smart kontrakty, gdzie pewnie osiemdziesiąt procent na całym świecie nie wie w ogóle, co to jest i jak tego używać, bo nie jest osobami technicznymi. To daję prosty przykład, nie negując w ogóle Ethereum i tym podobne. Dlatego tutaj SafeX wychodzi z założenia tego, że żeby wyjść do ludzi, do ich potrzeb. Bo jak mamy Amazona, eBaya, Alibabę, w Polsce mamy na przykład Allegro, to ludzie potrzebują miejsca, w którym mogą robić na przykład zakupy. I takim miejscem będzie SafeX, marketplace SafeXa, oparty całkowicie na blockchainie. I co jest najważniejsze, w prawie ostatnim zdaniu Daniel mówi, że jest przekonany, że na tegoroczne święta Bożego Narodzenia w grudniu będziemy mogli robić prezenty, kupować prezenty właśnie w marketplace SafeXa. Także dla mnie jest to świetna informacja. Ja trzymam mocno kciuki za to. Mam nadzieję, że w grudniu wrócę do tego wideo, do tej wypowiedzi, którą mówił Daniel i z czystym sumieniem będę nagrywał, jak robię zakupy w marketplace SafeXa. I tak naprawdę to tyle pytań i tyle odpowiedzi. Mam nadzieję, że gdzieś krótko, zwięźle i, i na temat, jeśli gdzieś coś źle przetłumaczyłem, gdzieś coś źle wyjaśniłem, dajcie mi znać w komentarzu. No, dobrze by było, żebyśmy to sobie wspólnie weryfikowali. Tak jak mówię, no, język angielski nie zawsze jest zrozumiały. Każdy ma różny, jak to się mówi, najprościej powiem, że każdy w inny sposób mówi po angielsku i nie zawsze jest to słowo zrozumiałe. Także dajcie znać, jeśli coś jest nie tak. W opisie filmiku znajdziecie wszystkie informacje, to znaczy Twitter Daniela, Twitter SafeXa, kanał SafeXa na YouTubie i aktualne tam filmiki, link, gdzie możecie kupić sobie SafeXy na stronie, na oficjalnej stronie SafeXa i tyle. Zachęcam Was też, jeśli nie wiecie, czym jest SafeX, ja nagrałem poprzednie wideo, dlaczego warto zainteresować się tą kryptowalutą, a jeżeli ktoś jest anglojęzyczny, no to na pewno sobie poradzi na, na tych anglojęzycznych kanałach SafeXa. Dzięki za wysłuchanie, do usłyszenia w kolejnym update'cie z SafeXa i do zobaczenia. Trzymajcie się.